Postał skubany 10 dni i się rozładował. I teraz, czy da się na kable <clears throat> 24 V odpalić od 12 V? Da się. Jest tak pusty. Jest tak pusty, że nawet się nic nie włącza. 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 Trzeba się podłączyć do jednego akumulatora i tu do jednego akumulatora. 12 V. Ten już sprawdziłem, że jest bardziej pusty niż ten. Jest. Jest światło. Ciekawe, czy tak od razu od strzała zapali. Nie. Trzeba chwilę poczekać. Zobaczymy, jak długo trzeba czekać. Jak podłączyłem klemy do tego, to się nic nie zmieniło. Jak podłączyłem klemy do tego, to jest prąd na kontrolkach, czyli ten był bardziej pusty. Ten miał trochę więcej prądu. A postał raptem 10 dni. Proszę bardzo. Niecałe 2 minutki i chodzi. Pozdrawiam.